Turn with me now back to Deuteronomy chapter
Pójdźmy do Księgi Powtórzonego Prawa, rozdział dwadzieścia, werset jeden.
twenty. Deuteronomy chapter twenty.
Gdy wyruszysz na wojnę przeciw swoim wrogom i zobaczysz konie, rydwany i lud liczniejszy od ciebie, nie bój się ich, gdyż jest z tobą Jahwe, twój Elohim.
When you go out to battle against your enemies, and you see horses and chariots and people more numerous than you, do not be afraid of them. For Yahweh, your Elohim, He's with you.
On jest z tobą.
Do you believe that?
Czy wierzysz w to?
He is with you.
On jest z tobą. On będzie z nami.
He's gonna be with us.
On jest z tobą.
He is with you. He brought you up out of Egypt, out of this pagan, sick, twisted world that you were born into.
On cię wyprowadził z ziemi Egiptu, z tego pogańskiego, chorego, pokręconego świata, w którym się urodziłeś.
He got us out of it.
On nas stamtąd wyciągnął. On nas zbudził do życia, dał nam nowe narodzenie.
He raised us up. He gave us a new birth, and now we're awakened and we see paganism everywhere.
Jesteśmy teraz obudzeni i widzimy to pogaństwo wszędzie.
It's everywhere.
Ono jest wszędzie, co nie?
It is, though, isn't it? But he raised us up out of it.
Ale On nas z tego wybudził.
So it shall be when you are on the verge of battle.
A gdy będziecie się zbliżać do walki,
Are we on the verge of battle right now?
czy my zbliżamy się do walki teraz właśnie?
Today, it seems like it.
Tak się wydaje dziś, że jesteśmy w walce.
We are on, we are in the battle. If we're not in the verge of the apocalyptic battle, we're on the, we're in the battle in our families, in our marriages, with our children.
Jeśli nie jesteśmy jeszcze na granicy apokaliptycznej walki, to jesteśmy w walce w naszych rodzinach, w naszym małżeństwie, z naszymi dziećmi.
Let's be honest. I am in the battle because I stand up and you and I stand up and we proclaim truth and righteousness.
Bądźmy szczerzy, ja jestem w walce. Bo my stoimy i stoimy i kiedy głosimy prawdę i sprawiedliwość, to obrywamy w naszych małżeństwach, obrywamy w rodzinie, po prostu obrywamy w pracy, bo to jest tak, przyjmujesz Jahuszę, to jedna rzecz, ale kiedy przyjmujesz Jahuszę i zaczynasz mówić prawdę o przykazaniach Tory, przymierza, o świętach, to po prostu jesteś policzkowany, czyż nie?
So therefore we get slammed in our marriages, we get slammed in our families, we just, we just get slammed in our jobs. I mean, it's like, you know, you accept Yeshua, one thing, but then you accept Yeshua and start speaking truth, covenant, Torah, commandments, and the feast of Yahweh, and you just get slapped, don't you? Try to get slapped down by the world.
Jesteś policzkowany przez świat gnębieniem i depresją.
Oppression, depression. But Yahweh gives us victory.
Ale Jahwe daje nam zwycięstwo i mówi nam to także w swoim słowie.
But he also tells us in his word what? He says, so it shall be when you are on the verge of battle that the priest shall approach and speak to the people, and he shall say to them, Hear, O Israel, Shema Israel, today you are on the verge of battle with your enemies.
A gdy będziecie się zbliżać do walki, kapłan wystąpi i przemówi do ludu i powie do niego: słuchaj Izraelu, Shema Izrael, dziś staczacie bitwę ze swoimi, ze swymi wrogami.
Do not let your heart be wimpy and faint.
Niech wasze serce nie słabnie, nie bądź tchórzem, okej, nie mówi tak, ale podobnie.
Oh, it doesn't say that, but it kind of does.
Nie bójcie się, nie trwóżcie ani nie lękajcie się ich, gdyż Jahwe wasz Elohim idzie z wami, aby za was walczyć z waszymi wrogami i was wybawić.
Do not be afraid and do not tremble or be terrified because of them. For Yahweh your Elohim, he goes with you to fight for you against your enemies, and he is there to save you.
Then the officers shall speak to the people, saying, what man is there who has built a new house and not dedicated it?
Dowódcy również przemówią do ludu i powiedzą: jeśli jest ktoś, kto zbudował nowy dom, a jeszcze go nie poświęcił, czy jest ktoś pośród nas, kto kupił lub zbudował nowy dom i jeszcze go nie poświęcił?
Is there anyone amongst us that has bought, built a new house and hasn't dedicated it? Well, let him go and return to his house, lest he die in the battle and another man dedicate it.
Niech idzie i wraca do swego domu, aby nie zginął w bitwie i aby ktoś inny go nie poświęcił.
Also, what man is there amongst us that has planted a vineyard and hasn't had a nice cup of kiddush and able to enjoy the fruit of the vine and bring in the Shabbat and bring up his children and celebrate?
Albo jeśli jest ktoś, kto zasadził winnicę i jeszcze nie spożywał z niej owocu, nie spożywał takiego owocu jak szabaty oraz wychowywanie w nich dzieci i świętowanie,
Well, let him go away then too, so he can enjoy the fruits of his labors and the fruit of his vineyard.
niech idzie i wraca do swego domu i niech się cieszy z owoców swej pracy.
What man is there that has been betrothed to a woman and that,
Albo jeśli jest ktoś, kto poślubił żonę, a jeszcze jej, niech idzie i wraca do swego domu.
well, let him go and with her.
To jest rozsądne, prawda?
It's only reasonable, right? You see, Yahweh cares about you.
Widzicie, Jahwe troszczy się o was.
And the officers shall speak further to the people and say, what man is there that is spineless, chicken, faint-hearted, and fearful?
Dowódcy jeszcze przemówią do ludu i powiedzą: jeśli ktoś jest bojaźliwy kurczak i lękliwego serca, niech idzie i wraca, bo jego tchórzliwy charakter będzie mieć wpływ i zarazi całą społeczność.
Let him go away, because his wimpy character will affect, infect the whole of the community, and you don't want any of those people around you in the trenches, because that is infectious.
A ty nie chcesz takich ludzi wokół siebie w okopach, bo to jest zaraźliwe.
You just don't want that.
Po prostu nie chcesz tego.
In the First World War, when they were in the trenches, if there was a wimp within the trenches, you know what?
W pierwszej wojnie światowej, kiedy byli w okopach i tam był jakiś tchórzliwy kurczak w okopach, to wiecie co?
They would often, we won't even talk about what they did because it wasn't just judgment, but they knew that it would affect the whole of the troops as they were given the insane command to go up over the troops, over the trenches to instant death.
Nie będziemy nawet mówić o tym, co oni robili, bo to nie był tylko sąd, ale oni wiedzieli, że to będzie miało wpływ na całe wojsko, bo oni otrzymywali szalone rozkazy, by wychodzić naprzód przed okopy na pewną śmierć. I Jahwe mówi: nie, nie możesz mieć takich pośród siebie, tchórzy.
Because Yahweh says, no, you can't have that in your midst, can you? It's outside the gates, the book of Revelation says, with all of the other abominations.
Oni są na zewnątrz bram, mówi Księga Objawienia, ze wszystkimi innymi obrzydliwościami.
You see, there are restrictions here on the principles governing war.
Widzicie, tutaj są restrykcje odnośnie zasad rządzących działaniami wojennymi. I w Mateusza dwadzieścia siedem piętnaście oni wybrali Barabasza, wojownika.
But why did I take you to Matthew chapter twenty-seven, verse fifteen before I read this? Because this is truly, truly the mysterious rights of Yeshua.
To są naprawdę tajemnicze prawa Jahuszy, bo ostatecznie wszystko dotyczy Jahuszy, szczególnie te restrykcje tutaj.
This is really ultimately about Yeshua, especially these restrictions right here.
Bo czytając te restrykcje widzimy, że Mesjasz Yahusha nie mógł przyjść.
Because when we read this, we can see that Messiah Yeshua, he cannot come.
Nie mógł przyjść pierwszym razem, nie mógł przyjść jako wojownik, wyzwoliciel Izraela, co nie?
He cannot come the first time. He could not come as a warrior and deliverer of Israel, could he?
On przyszedł jako cierpiący sługa.
He came as the suffering servant.
On nie przyszedł jako wojownik walczący i wyzwalający Izraela.
He did not come as the warrior and deliverer of Israel. Why?
Dlaczego? Z powodu tych czterech restrykcji.
Because of these four restrictions.
Werset pięć.
Verse five, Yeshua is still building his house, and he has not yet dedicated it, has he?
Yahusha ciągle buduje swój dom i jeszcze go nie poświęcił. Czyż nie?
Ezekiel tells us that those two sticks are gonna come one.
Ezekiel mówi nam, że te dwa patyki muszą stać się jednym.
Yeshua cannot come as the warrior and deliverer because first he has built his house and he has not dedicated the two sticks into one.
Yahusha nie może przyjść jako wojownik wyzwoliciel, gdyż najpierw musi zbudować swój dom i poświęcić go, czyli zebrać dwa patyki w jedno. Po drugie, werset sześć.
Secondly, verse six, he has planted the vineyard of Israel and he has not yet redeemed us.
On zasadził winnicę Izraela i jeszcze nas nie uwolnił.
He has not yet redeemed us.
Jeszcze nas nie uwolnił. Po trzecie, on jest zaręczony, ale jeszcze nie poślubił swojej oblubienicy.
Thirdly, he is betrothed, but he is not married to his bride.
Księga Objawienia dwadzieścia jeden, dziewięć.
Revelation chapter twenty-one, verse nine. So he came as the suffering servant, and he will fulfill all these things first.
Zatem on przyszedł jako cierpiący sługa i najpierw wypełni te wszystkie rzeczy i wtedy, kiedy?
Then, when?
Wtedy przyjdzie jako wojownik wyzwoliciel, kiedy już zbuduje cały dom Izraela w jeden patyk, kiedy już uwolni Izrael z narodów, czyli jego winnicę, i kiedy jako zaręczony poślubi nas i wprowadzi do swego królestwa.
Then he will come as the warrior deliverer once he has built the whole house of Israel into one stick. Once he has redeemed Israel from the nations, his vineyard, and once he has betrothed us and married us and brought us into his kingdom.
Bo Yahusha Mesjasz odbuduje królestwo, królestwo Izraela.
Because when Yeshua Messiah restores the kingdom to Israel, that's the first thing that the, the disciples asked the resurrected Messiah.
I to była pierwsza rzecz, o którą pytali uczniowie zmartwychwstałego Mesjasza.
When will you restore the kingdom to Israel?
Kiedy odbudujesz królestwo Izraela?
When Yeshua restores the kingdom to Israel and accomplishes these three things, I said four, I meant three, in verse five, six, and seven, when he accomplishes these three things, then in Revelation twenty-one, he will return as a man of war to destroy the faint-hearted, the cowards, the unbelieving, the abominable, the murderers, the sexually immoral, the sorcerers, the idolaters, and all liars in the lake of fire.
I kiedy Yahusha odbuduje królestwo Izraela i dokończy tych trzech rzeczy, powiedziałem czterech, ale miałem na myśli trzy, z wersetów pięć, sześć i siedem, kiedy on dokończy tych trzech rzeczy, wtedy w Księdze Objawienia dwadzieścia jeden powróci jako wojownik, by zniszczyć tych o słabym sercu, tchórzy, niewierzących, obrzydliwych, morderców, cudzołożników, czarowników, bałwochwalców i kłamców w jeziorze ognia i siarki. Księga Objawienia dwadzieścia jeden, osiem.
Revelation twenty-one, verse eight. And he will set up his house, the New Jerusalem.
I ustanowi swój nowy dom, Nowe Jeruzalem.